Tymczasem Ariadna nie zamierza odpuścić. Czuje, że musi się dowiedzieć, co się zdarzyło między nią a Maksem.
Ej, Adam, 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 Adam. Ej, chodź. Możemy pogadać, słuchaj, e, na tej wczorajszej imprezie, nie?
No.
E, czy ja i Max, czy my coś zrobiliśmy?
No wiesz, yy, upiliście się, to na pewno.
Wiesz, o co mi chodzi.
No ale co, nie pamiętasz?
No, chyba gdybym pamiętała, to bym się ciebie nie pytała.
No słuchaj, no nie przeleciał cię, tak? Tyle ci mogę powiedzieć.
E, ale jak to tyle możesz mi powiedzieć? Adam, błagam cię, ja muszę wiedzieć, co my robiliśmy. Jak nie ty, to ktoś inny mi powie, tak czy siak się dowiem, proszę.
Dobra, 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 słuchaj, ty się w ogóle mega nawaliłaś, w ogóle nie kontaktowałaś, nie wiedziałaś, co jest grane, a no Max próbował się tam trochę coś tam do ciebie dobierać, nie?
Ale chcesz mi powiedzieć, że on próbował mnie zgwałcić?
Jezus, jakie zgwałcić? Oczywiście, że nie. No napalił się chłopak trochę za bardzo, no i to wszystko.
Ja byłam nieprzytomna, a on próbował mnie <laughs> przelecieć. To jest gwałt, Adam.
Jezus, no może coś w tym jest, ale słuchaj, ale do niczego nie doszło, tak?
To jest gwałt.
Ja w, w, przyszedłem akurat w porę i, i go odciągnąłem, nic się nie stało.
Dzięki.
To już <laughs> nie ma sprawy. A teraz najlepiej w ogóle zapomnij o całej tej sytuacji, okej?
No ale, ale ja mam to olać?
No ale co innego możesz zrobić? Spokojnie, spokojnie, Ariadno, spokojnie, ale pomyśl, przecież jak teraz zaczniesz drążyć temat, to ludzie powiedzą, że sama do tego doprowadziłaś, bo się tak naprułaś.
Pewnie masz rację.
No mam. No a Max doskonale wie, żeby już czegoś takiego nie robić, bo dostanie i to srogo.
Jezus, jesteś takim super kumplem. Ja naprawdę jestem ci taka wdzięczna, że mi pomogłeś.
Do usług, nic wielkiego.
Dobra, słuchaj, ja lecę na lekcję, widzimy się później.
Dobra, hej. I nie myśl już o tym.
Ariadna nie może uwierzyć, że Max, którego do tej pory uważała za dobrego kolegę, usiłował ją zgwałcić.
Ta, ta sprawa ze mną, Maxem i Adamem, to prawda?
Ariadna, nie tutaj. Kamil wypadł.
On chciał mnie zgwałcić.
Ale nie zgwałcił, tak? Chcesz zrobić chłopakowi przypał, bo czegoś tam próbował po pijaku? Po co ci to?
Przecież on był moim kumplem, nadal nim jest i tak się nie robi.
To się przestań z nim kumplować.
Tyle tylko masz mi do powiedzenia.
Ariadna, znasz już prawdę, to już twoja wola, co z tym zrobisz, tak? Ja nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
Super.
No.